O Panie Jezu, jesteście zwycięstwem nad śmiercią, absolutnym triumfem, który przypomina ech echem przez wieki i pokolenia. Bo jest napisane w Mateuszu dwudziestym, oset, werset szósty, nie ma go tutaj, bo on się wzrósł. Te słowa są jak grzmot, który rozrywa niebo ludzkiej ciszy i ogłasza, że śmierć została pokonana, że pusty grobowiec jest dowodem Twojej niekwestionowanej suwerenności. Jak możemy kontemplować tę chwalebną prawdę, nietraktowana przez mieszankę czci i zdumienia? Ta sama moc, która uwolniła Cię od prądów śmierci, to ta sama moc, która może teraz zaatakować nasze życie, aby wyleczyć każdą ranę, przywrócić każdy zepsuty kawałek i doprowadzić światło do najgłębszej ciemności. Tam, gdzie występuje ból, w którym występuje beznadziejność, w której występuje choroba, wołamy o przejaw tej wiecznej mocy. Panie, jesteśmy wdzięczni za ofiarę na krzyżu, w którym na was przyłożył ciężar naszych grzechów, gdzie cierpienie, które należy do nas, zostało przyjęte przez wasze święte ciało. Ból, który wyglądałeś, był tak przytłaczający, że ciemność pokrywała ziemię, ale nawet nie mogłaby usunąć jasności Twojej odkupieńczej misji. Cena została wypłacona w całości, a pusty grobowiec jest świadectwem, że nowe życie jest dostępną rzeczywistością dla każdego, kto wierzy. Nie ma wątpliwości, że żyjesz, że jesteś obecny i że moc, która powstała w Tobie, gotowa do obsługi cudów w naszej historii. Jesteśmy wdzięczni, głęboko wdzięczni za wszystko, co zrobiłeś i nadal. Dzisiaj, o Jezu, błagamy, aby ta moc Waszego zmartwychwstania wchodziła nad naszym życiem nadprzyrodzonym. Wiemy, że ten sam Bóg, który wychował Cię z grobowca, może również wstać z każdej formy upadku, więzienia lub ucisku. Panie, Panie, łańcuchy, które wiąże nas ze strachem, te niewidzialne sznurki, które próbują nas sparaliżować i uniemożliwić przejście do boskiego celu. Przyjdź ze swoją władzą nad każdą poważną chorobą, która atakuje nasze ciała. No dalej, każdą traumę, która dusi nasze emocje. Pojawia się każde poczucie winy, które waży nasze sumienia i każdy niepokój, który kradnie nasz odpoczynek. Żadna z tych złych sił nie może oprzeć się mocy, która wzrosła do Ciebie wśród umarłych. Więc wołamy, dotknij nas, Panie, swoim potężnym dotykiem. Przekształć nas, odnowić i uczyń nas ponownie. Nawet gdy wszystko wydaje się cicho, wiemy, że nie jesteśmy porzuceni. Ty, Boże, jesteś Bogiem, który przygotowuje zwycięstwo, nawet zanim będzie widoczne dla naszych oczu. Kiedy okoliczności krzyczą desperacko, pracujesz w tajemnicy, aby wykonać niemożliwe. Kiedy płacz wydaje się być jedynym towarzyszem duszy, Splatasz pieśń z radości, która wkrótce będzie się rezonować. Dziękuję, Panie, ponieważ nawet jeśli nie rozumiemy dróg nieba, ufamy, że jesteście wierni i po prostu spełnić każdą złożoną obietnicę. Mimo to, Chryste, chcemy głębiej wołać, zanurzyć się głębiej w tym całkowite poddanie się Wam. Zdajemy sobie sprawę, że siła Twojego zmartwychwstania jest nie tylko wydarzeniem historycznym, ale żywą siłą, która chce codziennie płynąć w naszym życiu. Chcemy doświadczyć pełnego wymiaru Twojej miłości do odbudowy. Dlatego kontynuujemy tę modlitwę, wylewając nasze serca przed Wami, mając nadzieję, że każde słowo będzie jak kadzidło przed Waszym ołtarzem. Panie Jezu, tutaj jesteśmy przed Wami, płacząc z całą naszą istotą, że ten sam Duch, który powstał z martwych, aby ożywić każdy obszar naszego życia. Niech ta boska moc przepłynie nad naszym zdrowiem, przywracając każdą narząd, każdą komórkę, każdy kawałek naszego ciała fizycznego. Nie ma choroby, która opiera się na dotyku żywego Boga i wierzymy, że jesteś w stanie wyleczyć się od najprostszych do najpoważniejszych i złożonych chorób. Ten, kto wygrał śmierć, może przynieść nowe życie tym, którzy są wyczerpani, słabi lub zużyci. Wołamy o pełne uzdrowienie, ponieważ wiemy, że jesteśmy nie tylko ciałami, ale także umysłami, duszami i duchami. Dlatego błagamy moc Twojego zmartwychwstania, aby dotrzeć do naszych myśli, całkowicie je odnawiając. Wydłuż, Panie, każdy łańcuch strachu, każde ziarno wątpliwości, każda mentalna udręka, która próbuje ukraść nas pokój. Rozmawia z nami w ciszy, rozmawiając z wiatrem i dowód, a sonatę, i to bezruchem atakuje nasz umysł, napełniając nas jasnością, skupieniem i nadzieją. Chodź, Boże, o naszych związkach, które często są ranne przez szorstkie nieporozumienia lub odległości emocjonalne. Włóż w nas nowe serce, serce chętne do kochania, wybaczania i służby. Przywróć coś, co wydawało się zagubione, rekindles flames, który wydawał się wymazany i tworzy nowe mosty komunii wśród tych, które są oddzielone. Wiemy, że miłość jest znakiem Twojej mocy i chcemy odzwierciedlać tę miłość w każdej interakcji, każdym gestie i słowie. Tak jak wnieśliście pojednanie między Bogiem a ludzkością, przynosi także pojednanie w przypadku konfliktu, uzdrowienia starożytnych ran i zapieczętowania głębokich blizn.
O Jezu, naszego Zbawiciela, wygrał śmierć ze waszą moc zmartwychwstania. Nadal krzyczymy, uzdrawiamy mnie, Panie, z siłą waszej odkupiającej miłości. Niech ten sam Duch Święty, który wychował Cię z martwych, potężny i wieczny, przyjdzie teraz na mnie, o każdej osobie, która podnosi tę modlitwę, przynosząc nowe życie do każdego zakątka naszego istnienia. Wasze słowo oświadcza, że jeśli Duch tego, który wzniósł Jezus, zamieszka w nas, będzie On wiosle nasze śmiertelne ciała. Następnie, z wiarą, otwieramy nasze serca, aby otrzymać tę obietnicę, że Twoje życie może przepływać w nas, jak rzeka żywych wód. Panie Jezu, prosimy Waszego Ducha, aby ożywił nasze zdrowie. Tam, gdzie występuje choroba, osłabienie lub ból, że Twoja ręka regeneracyjna dotyka każdej komórki, każdego narządu, każdego systemu naszego ciała. Jesteś doktorem lekarzy, tym, który uzdrowił trędowników, zwrócił się do niewidomych i sprawił, że paralizy chodzą. Niech Twoje światło wniknie w jakikolwiek cień choroby, przynosząc siłę, równowagę i odnowienie. Niech nasze ciała będą żyjącymi świątyniami Twojego Ducha, odzwierciedlając Twoją chwałę i Twoją moc. Panie, Panie, nasze myśli, często nasze umysły są pola bitwy, nękane lękiem, zamieszaniem, wątpliwościami lub wspomnieniami, które wiążą nas z przeszłością, ale jesteś księciem pokoju. Niech Wasz Duch Święty odnowi nasz umysł, przekształcając nas przez odnowienie naszego zrozumienia. Niech każda myśl zostanie przyniesiona w niewoli posłuszeństwu Chrystusa i nie możemy myśleć o rzeczach, które są czyste, sprawiedliwe i prawdziwe. Uwolnij nas, Jezusa, od wszelkiego ucisku psychicznego, aby nasz umysł był miejscem jasności, nadziei i wiary. Panie, również przyspiesza nasze relacje. Wiemy, że wróg próbuje zasnąć niezgodę, boli i podziału, ale Twój krzyż jest mostem, który pogodzi nas ze sobą i z Tobą. Prosimy o Twoją miłość, aby wesprzeć i wierzyć we wszystko, przywróciło złamane więzi, leczyć rany między członkami rodziny, przyjaciółmi, małżonkami i braćmi w wierze. Niech nasze relacje są naznaczone Waszą łaską, przebaczeniem i jednością, która pochodzi od Waszego Ducha. Naucz nas kochać jak Ty, wybaczyć, gdy wybaczasz i żyć w harmonii, odzwierciedlając swoje królestwo na ziemi. Jezus przyspiesza nasze marzenia. Wielu z nas nosi aspiracje, które wydają się umarłe, projekty, które zostały przerwane, obietnice, które wydają się zapomniane, ale jesteś Bogiem, który uniemożliwia, kto wzywa istnienie tego, kim On nie jest. Zmartwychwstałe sny, które umieściłeś w naszych sercach, Panie. Niech Wasz Duch dmuchnie nowe życie każdym samolocie, każdym poglądowi, każde pragnienie wyrównane z Twoją wolą. Daj nam odwagę, aby kontynuować, wiarę do uwierzenia i wytrwałość, aby czekać na swój idealny czas. A przede wszystkim, Panie, nasze serce przyspiesza. Tak wiele razy nasze serca są ranne, utwardzone lub zmęczone przez bitwy życia. Ale obiecałeś w Ezechielu trzydzieści sześć dwadzieścia sześć, aby dać nam nowe serce i nowy duch. Usuń z nas serce kamienia, Jezusa, i daj nam serce ciała, wrażliwe na Wasz głos, pełen miłości do Ciebie i innych. Niech nasze serca przygotowują się do Twojego życia, z Twoją pasją, Twoją radością. Niech będzie ołtarzem, w którym mieszka Twoja obecność, miejscem, w którym objawia się Twoja chwała. Dla Waszego zmartwychwstania, Panie, oświadczamy, że nie ma już potępienia dla tych, którzy są w Tobie. Tam, gdzie była wina, teraz jest łaska. Tam, gdzie było więzienie, teraz jest wolność. Tam, gdzie nastąpiło zniszczenie, teraz jest odbudowa. Twój krzyż anulował cały dług, a Twoje zmartwychwstanie otworzyło drzwi wieczności. Z odważnością ogłaszamy, że Wasza ofiara stała się czymś więcej niż zwycięzcami. Nie jesteśmy już niewolnikami grzechu, strachu ani śmierci, ale ukochanymi dziećmi, spadkobiercami Waszego Królestwa, powołani do życia w pełni. Jezu, prosimy o opróżnienie grobowców duszy przez Twoje chwalebne światło, strach, który nas paraliżuje, zniechęcenie, które kradnie nam nadzieję, wyrzuty sumienia, które nas oskarża, smutek, który nas pochłania. Cała ta grobowca, Panie, musi poddać się Waszej władzy. Tak jak nazwałeś Łazarza z grobowca, wzywa nas ze wszystkiego, co nas trzyma. Niech Twój głos rezonuje w nas, mówiąc: wyjdź, mieszkaj, spaceruj w świetle. Niech każdy obszar naszej duszy zostanie zalany Waszą obecnością, Twoją prawdą, Twoją miłością, która nigdy nie zawodzi. Panie, że Twoje zmartwychwstanie jest nie tylko wydarzeniem z przeszłości, ale żywą rzeczywistością w każdym szczególe naszego codziennego życia. Bądź obecny w naszym domu, przynosząc pokój tam, gdzie jest napięcie, miłość tam, gdzie jest obojętność, jedność tam, gdzie jest podział. Bądź obecny w naszej rutynie, prowadząc nas w każdym zadaniu, dając nam mądrość dla każdej decyzji, siły dla każdego wyzwania. Bądź obecny w naszej rodzinie, chroniąc błogosławieństwo i jednoczenie każdego członka. Bądź obecny w naszym ciele, przynosząc zdrowie, wigor i energię. Bądź obecny w naszych decyzjach, oświetlając naszą drogę do podążania za swoją idealną wolą. Z wdzięcznością wychowujemy Wam, Jezus. Dziękuję, ponieważ żyjesz, ponieważ Twój grób jest pusty, ponieważ Twoje zwycięstwo jest naszym zwycięstwem. Chwalamy Was za Twoją miłość, która do nas dociera, za Waszą łaskę, która nas podtrzymuje, za Twoją obecność, która nas przekształca. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej chwały, świadectwem Twojej władzy, pieśnią wdzięczności za to, co zrobiłeś i co nadal będziesz robić. Chwała Wam, Król Królów, Pan Lordów, Alfa i Omega, tym, który był, który jest i kto przyjdzie. A o naszych snach, Panie, pochodzi z mocą Waszego zmartwychwstania. Wielu z nas włożyło nasze marzenia w ciemnych grobowcach, zakopując nasze aspiracje w górach frustracji i porażki. Ale Ty, Jezus, jesteś ekspertem w otwieraniu zamkniętych grobowców i głoszeniu nowego życia. Ratuje sny, które wyglądały na martwe, odnawia wizje, które były mętne i wzmacnia cele, które zostały wstrząśnięte okolicznościami. Daj nam śmiałość, aby kontynuować postęp, ponieważ wiemy, że jesteś z Tobą, który rozpoczyna dobrą pracę i bierze ją do końca. Oświadczamy, że przez zmartwychwstanie nie ma już potępienia, po prostu łaski, wolności i renowacji. Łamanie, Panie, wszystkie oskarżenia wroga, który stara się uwierzyć, że jesteśmy niezdolni lub niegodni. Jesteśmy ukochanymi dziećmi Najwyższego Boga, a ofiara krzyżowa gwarantuje, że zostaliśmy zaakceptowani i odkupieni. O Chrystusie teraz wchodzi w grobowce duszy, te głębokie miejsca, w których strach, zniechęcenie, wyrzuty sumienia i smutek budowali trwałe adresy. Zgodnie z mocą Twojego zmartwychwstania rozkazujemy, aby te grobowce zostały opróżnione w świetle Twojej miłości. Oświetla każdy ciemny narożnik, każdy ukryty pęknięcie, każdy ból, który wciąż nalega na pozostanie. Chcemy doświadczyć prawdziwej wolności, którą możesz zaoferować tylko wolność, która nie zależy od okoliczności, ale rodzi się, wiedząc, że żyjesz i aktywny w nas. Wypełnia nas prawdziwą radością, tą, która wyrasta z Ducha Świętego i że żadna niekorzystna sytuacja nie może ukraść. Niech ta radość przepełni się dookoła, wpływając na życie i odwracając atmosferę. Panie, chcemy Wam głęboko podziękować za wszystko, co zrobiliście i nadal robiliście w naszym życiu. Jesteśmy wdzięczni, ponieważ Twoje zmartwychwstanie było nie tylko wspaniałym wydarzeniem w kalendarzu historii ludzkości, ale żywą rzeczywistością, która bezpośrednio wpływa na naszą teraźniejszość i przyszłość. Chwalamy Twoje imię, ponieważ jesteście wierni, miłosierni i potężni, aby osiągnąć nieskończenie więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Chcemy chwalić Was wszystkimi naszymi sercami, wszystkimi naszymi umysłami i całą naszą siłą, uznając, że jesteście godni wszelkiej honoru i chwały. Wreszcie, Panie Jezu, prosimy Was, abyś żył w każdym szczególe naszego codziennego życia. Bądź obecny w naszym domu, pozornie monotonnej rutynie, życiu rodzinnym, opiece nad naszym ciałem oraz w dużych i małych decyzjach. Niech każdy krok, który dajemy, będzie kierowany przez Twojego Ducha, każdy wybór odzwierciedla Twoją wolę i niech każda chwila będzie impregnowana przez Twoją obecność. Pomaga nam świadomie żyć jako ludzie zmartwychwstania, pełni celu i zaangażowania w królestwo, które budujesz tutaj na ziemi. Zakończymy tę modlitwę z wdzięcznością i uwielbieniem, ale wiemy, że to nie tylko punkt końcowy, jest to dla nas zaproszenie do dalszego szukania zapału i wiary. Zachęcamy każdą osobę, która czyta lub słyszy tę modlitwę, do komentowania Amen jako echa jego serca dla naszego. Podziel się tą modlitwą z kimś, kto potrzebuje uzdrowienia i odnowy, ponieważ wierzymy, że słowa podane w wierze mają moc przekształcania życia. Jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, zrób to teraz, aby kontynuować modlitwy, które dotykają Twojego serca i powodują głębokie zmiany. Niech ta modlitwa będzie kamieniem milowym zwycięstwa i ciągłym przypomnieniem, że moc zmartwychwstania Jezusa jest dostępna dla nas wszystkich dzisiaj i na zawsze. Amen.